Witam. Czyli dobry wieczór. Dzisiaj kilkanaście minut namow- namawiania Was do tego, żeby sięgać po różne rzeczy, czynności, informacje, po to, żeby być zainteresowanym. Bywa często, że człowiek traci zainteresowanie właśnie życiem. To nie jest lekarstwo na to, żeby było lepsze, ale jest to lekarstwo na siebie samego, żeby wzmocnić swoje ego, żeby się czymś zainteresować, żeby sięgnąć po inne sprawy niż do tej pory były w zasięgu mojego zainteresowania. Na co ja stawiam i co propaguję, żeby człowieka zmienić w bardziej ciekawego świata wokół niego. Na przykład id, ego i superego, czyli sięgnąć po filozofię. Może niekoniecznie musi być to czysto filozofia Kantego, Schopenhauera czy jakichś starożytnych, ale warto jest ym, dowiedzieć się, na czym to wszystko polega, dlaczego ludzie akurat tak, a nie inaczej widzą świat i samego człowieka. Yy, Wiem, że to jest trudne, sam przechodziłem kurs filozofii na studiach, ale w tej chwili trochę łatwiej mi się to czyta, dlatego jeszcze dodatkowo jako grafolog operuję tymi, tymi elementami, że tak powiem, samej naszej świadomości, podświadomości, nadświadomości. Zobaczycie, że jest to dość ciekawa rzecz, warto, warto ruszyć. Ci, którzy mówią, że a, malarstwo to takie bohomazy, albo że muzyka to do mnie nie trafia, ja tylko jeden gatunek, albo słowo pisane, czyli na przykład powieści, jakieś nowele, literatura różnego rodzaju jest wydawana. Proszę Państwa, wszędzie, wszędzie możemy gdzieś coś dla siebie znaleźć. Ja na przykład w malarstwie odkryłem w młodym wieku już Witkacego i Salvadorego Dali. Picassa nie za bardzo, ale miał facet fach w ręku, więc też go cenię. Co do muzyki, szkoła muzyczna wprawdzie, ale coś mnie pchnęło w kierunku muzyki baroku. Odkryłem, że to jest muzyka, z której dużo, wiele czerpią wykonawcy współcześni. Słowo pisane odnalazłem i literaturę science fiction, i opowiadania no, takie kryminalne na przykład, czy właśnie idegosuperego, czyli coś z filozofii. Idee, czyli dlaczego świat istnieje, dlaczego w takiej formie, dlaczego tak się zmieniał, tu też można. Ci, którzy, ci, którzy lubią, lubili historię na przykład, mogą sięgnąć po to. To nie chodzi o to, żeby doszukiwać się jakichś dziwnych koncepcji spiskowych idei i tak dalej, ale można pewne rzeczy na przykład sobie z historii zrozumieć, dlaczego tak się działy, albo na jakie mają wpływ dla nas teraz. Sama historia jest tak szeroka, że na pewno coś można znaleźć. Odkrycia i wynalazki. Ja zajmowałem się i zajmuję się takimi odkryciami czy, odkryciami czy wynalazkami, które tłumaczą mi rozwój na przykład nauki, rozwój matematyki, której nau- którą nauczam. Dlatego pod tym kątem badam od czasów starożytnych Chin, bo stamtąd idea matematyczna wyszła, poprzez Indie, Arabów i do Europy, o czym ludzie na przykład nie zawsze są świadomi, czego nie zawsze są świadomi, ale ja uświadamiam na lekcjach o czym. Odkrycia i wynalazki, dzięki którym na przykład doszliśmy do takiego stanu, jaki teraz jesteśmy. Odkrycia, to niekoniecznie trzeba odkrycia znajdować i rozbierać, że tak powiem, na części pierwsze te, które nam teraz towarzyszą. Ale można y, zobaczyć tak zwane, znaczy zobaczyć, odkryć tak zwane kamienie milowe właśnie w odkryciach i wynalazkach, co było. Ja uważam, że prąd na przykład, nie druk, nie y, sam Gutenberg, bo byli przed nim y, też wcześniej, ale prąd elektryczny. Maszyna parowa nie na długo się, że tak powiem, zatrzymała jako główne odkrycie, bo zaraz później się pojawił prąd i wszystko ruszyło z kopyta. Warto, warto zobaczyć na przykład historię dwóch Amerykanów, którzy walczyli, jeden ze zmiennym prądem, drugi ze stałym. W kinach był dwa lata temu film. Można go sobie teraz zobaczyć na płytach D V D. Nauka i złożoność tego wszechświata warto jest pobadać, bo w momencie, proszę Państwa, kiedy ograniczamy się, albo nasze dzieci, wasze dzieci, ograniczają się tylko do pewnych najprostszych rzeczy, bo im to wystarczy, to tacy ludzie nie rozumieją złożoności wszechświata i bardzo łatwo nimi kierować. Jeżeli chcecie być takimi manipulowanymi ludkami, bardzo proszę. Jeżeli chcecie, żeby wasze dzieci były łatwo manipulowane przez jakieś hasła populistyczne, bardzo proszę. Ale wystarczy, że trochę więcej dowiedzą się, większą wiedzę posiądą i będą sami mogli logicznie myśleć i wybierać to, co jest najlepsze dla człowieka. Więc warto postawić na naukę i na złożoność wszechświata, bo ten wszechświat nie może być opisany przez, dajmy na to, jedną, jedno opowiadanie, jedną książkę, jedną ideę, jedną filozofię. To nie jest takie proste.
Jak już mówimy o tym postępie technicznym, o technice, to ja proponuję zacząć od może nie kolebki cywilizacji samej w sobie, bo to nie, nie Mezopotamia dała nam taki, taki, takiego pstryczka do rozwoju nauki. Tam się zaczęło liczenie już, możecie poczytać, że w Mezopotamii pierwsze liczydło było używane. Natomiast Chiny i dalej Indie to taka kolebka nie tylko kultury, która do nas dotarła, ale i techniki, wynalazków i odkryć. I warto jest dowiedzieć się, co zyskaliśmy dzięki rozwojowi tamtej kultury dalekowschodniej. Tak samo warto by było zobaczyć, jaką rolę w tym odgrywali Arabowie. Bo to nie tylko naród, który najechał, że tak powiem, na różne kraje i swoją kulturę i wiarę, że tak powiem, siłą wsadził, włożył, nakazał ludziom wyznawać, ale Arabowie też widzieli biznes we wszystkim i dobrze, bo dzięki temu biznesowi dostaliśmy, otrzymaliśmy w Europie bardzo wiele różnych ciekawych rzeczy, wynalazków. <clears throat> Maszyny się rozwijały, ale dopiero po średniowieczu, więc warto by było sięgnąć, zasięgnąć języka a propos, jak technika się rozwijała. Ja znowu mówię ze strony matematyka, dlatego pascalina, dlatego maszyna parowa, która zamieniła się, w, że zamieniona została jakby w prąd elektryczny, mówię o miejscu, zamiast maszyny parowej prąd elektryczny, który zaczął mm, napędzać różne rzeczy, między innymi rozwój komputerów, a pascalina to był taki pierwszy, yy, pierwsze liczydło mechaniczne, które można było stosować w Europie. Yy, do tej pory yy, jakieś pojedyncze egzemplarze w muzeach na zachodzie yy, istnieją do, do obejrzenia. No i sama nauka ścisła, nasi, nasza dwukrotna noblistka, czyli ta pani, która się zajmowała rozszczep- samymi atomami, atomami promieniotwórczymi. Pani Curie Skłodowska, dwojga nazwisk. Ostatnio uży- przeczytałem, że zawsze używała dwojga nazwisk, żeby wskazać, że jest również Polką. Bardzo miła sprawa. Natomiast co dało rozszczepienie atomu, czy tylko bombę atomową, czy jeszcze coś innego. Warto by było zobaczyć, że mamy taki dualizm w życiu, że wszystko to, co jest dobre dla człowieka, potrafi też być złe. Tak jak lek, który weźmiemy w większej ilości, a okaże się trucizną. Mm.
Co jeszcze dla mnie jest takiego, co, co mnie zainteresowało i pokazało różnorodność świata? Proszę Państwa, epoki różne. Ja znalazłem w epokach, między innymi literackich, ale i takich historycznych, swoją epokę, epokę pozytywizmu. Warto jest zainteresować się właśnie takimi aspektami. Nie dlatego, że powstawały tam jakieś dzieła, tylko że były to pewne idee, którym towarzyszyło, towarzyszyło działanie. A proszę Państwa, najważniejsze w życiu to jest to, żeby moje pozytywne nastawienie, moje zainteresowanie przerodziło się w jakiś cel, w działanie właśnie. A pozytywizm i realizm to praca nad sobą, nad własnym otoczeniem, praca u podstaw i pragmatyzm z logiką, czyli wszystko to, co robię, ma być poukładane z pewnym celem i ma być to logicznie na tyle poukładane, żebym nie namęczył się za dużo, żebym też mógł z tego życia czerpać pozytywne odczucia z mojej pracy. Nie tylko do zakładu, wciskam guzik, przychodzę, odpoczywam. Budowanie stabilizacji to przyszłość. I tutaj jeżeli człowiek nastawi się na jakąś epokę, zobaczy, jakie są reperkusje i historia się przypomina, historia ze szkoły, można wrócić do pewnych rzeczy, a przy okazji budować jakby swoją stabilizację, bo człowiek może zobaczyć, czy jest bardziej pozytywistą, czy może jest bardziej przed, pozytyw, przed pozytywizmem był, była epoka ludzi rozdzierających szaty po moim trupie, ja cierpię za miliony, prawda? Czyli gdzieś coś zawsze człowiek może znaleźć dla siebie. Czy na przykład yy, mogę powiedzieć, że ujęły mnie wiersze Młodej Polski, poezja. Zawsze gdzieś coś takiego jest. Ludzie dorośli, tacy już bardzo dorośli, jeżeli wrócicie do szkolnych rzeczy, to zobaczycie, że nie dosyć, że przypomną wam się e, pewne, pewne utwory, e, sytuacje, odczucia ze szkoły, ale też zdobędziecie się na nowe interpretacje. Warto jest, dlaczego nie poczytać z powrotem tych samych rzeczy? Kiedyś były nudne, a teraz mogą się stać dużo bardziej ciekawe. I wtedy dążenie do celu konkretnie wskazuje mi, czym się zająć. Może być też moja nauka i praca. Może być to związane z moją nauką czy moją pracą. Mogę znaleźć taki, taką ścieżkę, która rozwinie coś we mnie i może da mi możliwość rozwoju w pracy albo w szkole jako uczeń, jeżeli ktoś jest takowy. No i tutaj mm, napomknąłem, więc konkretnie wskazuję, że jeśli pamiętacie coś ze szkoły, to może się okazać, że nie wszystko pamiętacie, no na pewno, możecie źle pamiętać, bo mm, Myśli człowieka przeinaczają, przekształcają, przerabiają to w inną stronę. Warto sobie to wszystko poukładać i na przykład daję tutaj za przykład stoików i cyników, filozofów starożytnych, których ludzie wcale nie znają, mimo tego, że nazwę znają. Bo stoik wcale nie jest człowiekiem, który bardzo wszystko spokojnie przyjmuje, bo jest po prostu taki z charakteru. Nie, absolutnie. Stoicy zupełnie inaczej podchodzą do świata, a to, co my widzimy jako charakter stoika, to są reperkusje tego wszystkiego, co on sobie musiał przemyśleć i jak poukładać. Tak samo cynicy. Cynikiem teraz nazywamy człowieka, który dobro innych ludzi ma za nic i po prostu się odzywa do nich e, grubiańsko, cynicznie, czyli nieprzyjemnie, a wcale to nie jest tak. To, był, to były reperkusje tego, jak cynicy pojmowali świat. Zachęcam do tego, żeby na przykład poznać te dwie szkoły filozoficzne. I mamy, proszę Państwa, coś, co mnie też bardzo, bardzo interesuje, dlatego oglądam takie programy, żebym sobie uświadomił, się uświadamiał cały czas i życzę Wam tego, żebyście sobie uświadamiali, jak różnorodny jest świat, jak różnorodni są ludzie, kultury, jak można, na przykład badając jakieś plemię, ostatnio czytałem o plemieniu, które ma jako jedyne na świecie język, który nie ma czasu przeszłego ani przyszłego. Okazało się, że to jest niezgodne z teorią językoznawców, ale takie plemię istnieje podobno. Warto zatem popatrzeć na programy różne, zapoznać się właśnie, właśnie z takimi odosobnionymi plemionami, bo one dają człowiekowi do myślenia, że nie wszystko jest tak, jak my sobie ułożyliśmy i wcale nie jest to naturalne dla człowieka. Jest to wpisane jakby w nasz charakter. Cywilizacje antyczne uczą nas wielu rzeczy, podejścia, otwartego podejścia albo um, pewien, pewnej retoryki w myśleniu, czy na przykład sposobów walki wojennej. Może to być oczywiście, mogą to być rzeczy zaszłe, wcale nie związane z teraźniejszością, ale pewne rzeczy są bardzo ściśle związane. Proszę Państwa, nie bez powodu e, dwadzieścia lat temu ponad, jak powstawały gimnazja, to e, w, w, utworzone zostały tak zwane ścieżki edukacyjne, gdzie między innymi była ścieżka antyczna, ścieżka, która mówiła o wpływie kultury antycznej na Europę naszych czasów i ta ścieżka miała za zadanie pokazać związki wszystkich krajów europejskich z właśnie kolebką kultury antycznej, czyli starożytną Grecją i starożytnym Rzymem. Coś w tym jest. Przenikanie kultur można zobaczyć na podstawie zwykłych filmów krajoznawczych, jak różni jesteśmy, a ile rzeczy od siebie bierzemy. To jest taka kopalnia wiedzy, że naprawdę można to dziesiątkami, że tak powiem, godzin śledzić, oglądać, czytać o tym i widzieć, jak ciekawie ludzie żyją na świecie, zupełnie inaczej jak my. Dlaczego tego nie poznawać? I współistnienie i otwartość to jest jakby końcówka, dlatego że jeżeli poznamy te wszystkie kultury, poznamy to wszystko, co nas i różni, i mamy wspólnego ze sobą, to okazuje się, że właśnie jesteśmy wtedy otwarci, umiemy współistnieć, nie nakazujemy nikomu byciem, bycia takim jak ja, bo każdy ma możliwość bycia sobą. Proszę Państwa, no właśnie, czyli podsumowując, jeżeli mogę Was zachęcić do badań tego, w jakim świecie żyjemy, to cokolwiek byście nie poznali, jakąkolwiek ideę, filozofię, jakiekolwiek wynalazki czy ludzi ciekawych, to zobaczycie różnorodność wszechświata i może to jest cel poznania nowych rzeczy albo przypomnienia starych, żebyśmy widzieli różnorodność wokół nas. I tego Wam życzę. Bądźcie różnorodni. Do widzenia, do następnego spotkania.